Dziennik Ustaw Rzeczypospolitej Polskiej Warszawa, dnia dziesiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Po dwadzieścia dziewięć Umowa o partnerstwie strategicznym między Unią Europejską i jej państwami członkowskimi, z jednej strony, a Japonią, z drugiej strony, sporządzona Tokio dnia siedemnastego lipca dwa tysiące osiemnastego roku. W imieniu Rzeczypospolitej Polskiej Prezydent Rzeczypospolitej Polskiej podaje do powszechnej wiadomości. Dnia siedemnastego lipca dwa tysiące osiemnastego roku w Tokio została sporządzona umowa o partnerstwie strategicznym między Unią Europejską i jej państwami członkowskimi, z jednej strony, a Japonią, z drugiej strony. Dziennik Ustaw myślnik dwa myślnik P O S. dwadzieścia dziewięć Dziennik Ustaw myślnik trzy myślnik P O S. dwadzieścia dziewięć Dziennik Ustaw myślnik cztery myślnik P O S. dwadzieścia dziewięć Dziennik Ustaw myślnik pięć myślnik P O S. dwadzieścia dziewięć Dziennik Ustaw myślnik sześć myślnik P O S. dwadzieścia dziewięć Dziennik Ustaw myślnik siedem myślnik P O S. dwadzieścia dziewięć Dziennik Ustaw myślnik osiem myślnik P O S. dwadzieścia dziewięć Dziennik Ustaw myślnik dziewięć myślnik P O S. dwadzieścia dziewięć Dziennik Ustaw myślnik dziesięć myślnik P O S. dwadzieścia dziewięć Dziennik Ustaw myślnik jedenaście myślnik P O S. dwadzieścia dziewięć Dziennik Ustaw myślnik dwanaście myślnik P O S. dwadzieścia dziewięć Dziennik Ustaw myślnik trzynaście myślnik P O S. dwadzieścia dziewięć Dziennik Ustaw myślnik czternaście myślnik P O S. dwadzieścia dziewięć Dziennik Ustaw myślnik piętnaście myślnik P O S. dwadzieścia dziewięć Dziennik Ustaw myślnik szesnaście myślnik P O S. dwadzieścia dziewięć Dziennik Ustaw myślnik siedemnaście myślnik P O S. dwadzieścia dziewięć Dziennik Ustaw myślnik osiemnaście myślnik P O S. dwadzieścia dziewięć Dziennik Ustaw myślnik dziewiętnaście myślnik P O S. dwadzieścia dziewięć Dziennik Ustaw myślnik dwadzieścia myślnik P O S. dwadzieścia dziewięć Dziennik Ustaw myślnik dwadzieścia jeden myślnik P O S. dwadzieścia dziewięć Dziennik Ustaw myślnik dwadzieścia dwa myślnik P O S. dwadzieścia dziewięć Dziennik Ustaw myślnik dwadzieścia trzy myślnik P O S. dwadzieścia dziewięć Dziennik Ustaw myślnik dwadzieścia cztery myślnik P O S. dwadzieścia dziewięć Dziennik Ustaw myślnik dwadzieścia pięć myślnik P O S. dwadzieścia dziewięć Dziennik Ustaw myślnik dwadzieścia sześć myślnik P O S. dwadzieścia dziewięć Dziennik Ustaw myślnik dwadzieścia siedem myślnik P O S. dwadzieścia dziewięć Dziennik Ustaw myślnik dwadzieścia osiem myślnik P O S. dwadzieścia dziewięć Dziennik Ustaw myślnik dwadzieścia dziewięć myślnik P O S. dwadzieścia dziewięć Po zaznajomieniu się z powyższą umową w imieniu Rzeczypospolitej Polskiej oświadczam, że myślnik została ona uznana za słuszną zarówno w całości, jak i każde z postanowień w niej zawartych, myślnik jest przyjęta, ratyfikowana i potwierdzona, myślnik będzie niezmiennie zachowana. Na dowód czego wydany został akt niniejszy, opatrzony pieczęcią Rzeczypospolitej Polskiej. Dano w Warszawie, dnia trzynastego sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego roku. Prezes Rady Ministrów Morawiecki, Prezydent Rzeczypospolitej Polskiej, Al Dudalos.